Hej, witam serdecznie na moim kanale, z tej strony Magda. Jak już możecie zauważyć po tytule tego filmu, dzisiaj przychodzę do Was z moją recenzją na temat podkładu Zoeva Authentic Skin. Ja już tego podkładu używam jakiś czas, to będzie około pół roku. Zużyłam na sobie już ponad butelkę tego podkładu, więc jak możecie wywnioskować, bardzo go lubię. I dzisiaj postanowiłam się z Wami podzielić właśnie moją opinią na temat tego podkładu. Jak widzicie, ja w ręku mam tutaj dwa te podkłady, to są moje dwa ulubione kolory tego podkładu. I jest to kolorek 050N Beautiful. To jest kolor z takimi oliwkowymi podtonami, także idealnie się nada do takiej cery na przykład jak moja. I drugi kolor to jest z takimi żółtymi podtonami, to jest kolorek 040W Artist. I ten kolorek z tymi żółtymi tonami idealnie nada się do większości słowiańskich skór, ponieważ ma dość jasny odcień, wyraźnie widoczne żółte podtony. Ja może zrobię Wam jeszcze tutaj takie małe porównanie tych dwóch kolorów, tak żebyście widzieli na mojej dłoni, jak one się prezentują oba obok siebie. Ten kolorek u góry to jest ten z oliwkowymi podtonami, jak możecie zauważyć, wyraźnie to widać, a ten na dole ma takie żółte, to jest taki żółty odcień. Ja z tego podkładu, przyznam się szczerze, mam kilka kolorów, bo <laughs> bardzo go lubię. I lubię nim pracować nie tylko na sobie, ale przede wszystkim na moich klientkach, którym często zależy na tym, żeby skóra była bardzo ładnie wykończona, z naturalnym blaskiem. Raczej większość klientek, która mi się trafia, lubi naprawdę naturalne wykończenie cery. Oczywiście warto też zadać pytanie na pewno klientce, która przychodzi do nas na makijaż, jakiego podkładu używa na co dzień, jakie lubi krycie, bo może się okazać, że ktoś, kto po prostu nie ma tam nawet potrzeby, to na co dzień używa na przykład Estée Lauder i niekoniecznie będzie zadowolony z takiego krycia, więc na pewno zawsze warto dopytać o to. Ja jednak zawsze staram się przekonywać klientki, żeby używały podkładów odpowiednich do swojego typu cery. I tak na przykład ten podkład będzie odpowiedni do skóry suchej, ewentualnie mieszanej i wrażliwej, która nie potrzebuje jakiegoś specjalnie dużego krycia, potrzebuje czegoś lekkiego. No to uważam, że ten podkład na przykład dla mnie, poza kremem BB, który Ubóstwiam i po prostu z każdej marki staram się testować kremy właśnie te BB, żeby mieć porównanie, a lubię też je bardzo używać, bo po prostu mają idealnie dla mnie krycie na co dzień i ja nie potrzebuję niczego więcej. No to ten podkład jest jakby drugim produktem po kremach BB, który naprawdę lubię w codziennym makijażu. Ale nie tylko codziennym, bo dla mnie taki podkład jak ten idealnie nadaje się także na jakieś wyjście, na imprezę, na wieczór, gdy potrzebuję trwałości cały dzień. Ja osobiście wolę sobie troszeczkę przypudrować nos w ciągu dnia, niż po prostu robić sobie maskę od rana, żeby tylko zachować właśnie tę matową buzię do samego wieczora, czy na imprezie do samego rana. Zresztą ja lubię bardziej takie wykończenie glow, więc ten podkład jest dla wszystkich osób, które tak jak ja lubią takie wykończenie. Ja mam ten podkład w 5 kolorach, tak jak już Wam mówiłam wcześniej. I oczywiście 4 z tych kolorów to są kolory takie, które mogę używać zazwyczaj na klientkach. Jeden kolor bodajże 020C to ma takie troszeczkę różowe podtony, bardzo rzadko go w sumie używam. I mam też jeszcze pomiędzy chyba ten 030 N, też taki z oliwkowymi tonami, tylko po prostu jaśniejszy. I pierwszy, jaki kupiłam, to był 140N. Przestrzegam Was przed tym, żebyście nie zamawiały w ciemno tych kolorów, ponieważ ja się nacięłam i właśnie kupiłam sobie odcień 140N, który okazało się, że przez butelkę w Sephorze wydawał się dla mnie idealny, a później po przyjściu do domu po prostu jak go nałożyłam na buzię, to okazał się strasznie ciemnym kolorem, mimo tego, że pamiętam, że pierwszy raz chyba tego podkładu używałam po lecie, więc moja skóra we wrześniu była jeszcze dość opalona, to i tak był na mnie za ciemny, więc teraz w zasadzie ten kolor używam tylko i wyłącznie do mieszania, albo po prostu będę czekać na lato i wtedy będę go używać samego lub troszkę rozjaśnię po prostu jaśniejszym kolorem. Teraz może przeczytam Wam nieco, co producent pisze na temat tego podkładu. Wzbogacony o nawilżający olejek różany podkład zoeva Authentic Skin nadaje skórze świetliste, gładkie wykończenie, które możesz dobudować do mocnego krycia. I oczywiście jeśli chcecie wiedzieć, czy możemy dobudować to do mocnego krycia, to zostańcie koniecznie dalej ze mną w filmie, bo będę za chwilę oczywiście nakładać ten podkład na sobie. Podkład ten dostępny jest, jak tutaj producent pisze, w 44 odcieniach. Tak jak mówiłam, na półkach w Sephorze możecie zobaczyć tylko i wyłącznie kilkanaście tych kolorów. Ja nie widziałam większego regału niż właśnie, żeby było kilkanaście odcieni. Raczej te 44 możecie tylko i wyłącznie kupić przez internet, więc tak jak mówię, ja polecam na pewno dwa te kolory, to są najczęściej używane przeze mnie kolory Także możecie zaryzykować i któryś z tych dwóch kupić, w zależności od tego, czy potrzebujecie żółtego pigmentu, czy oliwkowego w podkładzie. Tutaj jeszcze mam napisane: Authentic Skin posiada innowacyjną, lekką formułę, która została zaprojektowana, aby wyrównać kolor skóry, pozwalając jej jednocześnie naturalnie błyszczeć zdrowym blaskiem. No i to na pewno myślę, że już możecie zauważyć, zanim nawet zacznę ten podkład nakładać, ponieważ skóra naprawdę wygląda świetliście i bardzo zdrowo. I producent zaleca nałożyć ten podkład pędzlem Zoeva, oczywiście jakby inaczej, 104 Buffer Brush dla idealnej i łatwej aplikacji. Ja przyznam się szczerze, że bardzo rzadko używam podkładów przy użyciu pędzla i ten Zoeva zdarzyło mi się może kilka razy nałożyć przy użyciu pędzla, ale zazwyczaj robię to gąbeczką. Przepraszam Was z góry, że jest ona taka brudna, ale jestem już po makijażu. A to jest moja ulubiona gąbeczka do nakładania podkładu, Glam Sponge z Glam Shopu. Ona kosztuje bodajże teraz 20 zł, ale teraz nawet jest na nią jakaś zniżka do 31 marca, także możecie ją kupić za 18 zł. Ja mam akurat tą Glam Sponge już trzeci chyba miesiąc i nic się z nią nie dzieje. Oprócz tej gąbki ja oczywiście używam albo Beauty Blendera, a dla klientek mam takie fajne, malutkie gąbeczki z Real Techniques, które kupuję w TK Maxie, chyba w ilości 4 sztuk za 20 zł. Myślę, że to tyle tytułem wstępu i możemy przejść teraz oczywiście do nakładania tego podkładu. Jeśli macie ochotę zobaczyć, jak pracuje się z tym podkładem, jak wygląda, jak kryje, to zapraszam Was oczywiście do oglądania dalej tego filmu. To co, przejdźmy do nakładania podkładu. Ja będę nakładać dzisiaj odcień 050N Beautiful i jest to taki odcień z oliwkowymi tonami, jak już mówiłam Wam wcześniej. Będę na podkład oczywiście nakładać gąbeczką i najpierw oczywiście rozprowadzam potrzebną porcję na mojej buzi i będę sobie ten podkład delikatnie wklepywać. Generalnie ja lubię pobawić się z podkładem, to znaczy, że nie wklepuję go po prostu miejsce po miejscu i koniec, tylko po prostu staram się kilka razy w jednym miejscu zawsze tym podkładem dotknąć mojej skóry. Jak już możecie zauważyć, ten podkład ma takie świetliste wykończenie. On nie jest za bardzo kryjący, po prostu ma dać taki efekt naturalnej skóry z rozświetleniem i myślę, że jak możecie już zauważyć, to coś takiego na pewno się dzieje.
Jeśli chodzi o rozprowadzanie tego podkładu, to on bardzo łatwo się rozprowadza. Ma taką naprawdę przyjemną konsystencję. Podkłady do suchej skóry mają to do siebie, że raczej nie są zastygającymi podkładami i są dość plastyczne. Dołożę sobie jeszcze troszeczkę tutaj na czole, bo troszkę za mało nałożyłam. Jak widzicie, ten kolorek 50N idealnie wtopił się w moją skórę. Jest to taki idealny odcień właśnie do mojej karnacji z takimi lekko oliwkowymi tonami. No i co? Pierwsza warstwa nałożona. Ja Wam zrobię tutaj zbliżenie. I teraz zobaczcie sobie właśnie z bliska, jak wygląda ten podkład. Tutaj miałam takie delikatne niedoskonałości i one, powiedzmy, zostały przykryte w takim lekkim stopniu. Natomiast tutaj na brodzie mam dość taką zaczerwienioną zmianę, nawet ze strupkiem, ponieważ nie mogłam opanować swoich paluszków i po prostu wycisnęłam to coś. Także no, tego niestety nie zakryję. Ale pierwsza warstwa, jak możecie zauważyć, daje naprawdę takie wyrównanie kolorytu na przyzwoitym poziomie. No a przede wszystkim daje takie rozświetlenie i skóra wygląda bardzo świeżo. Nie wiem, mam nadzieję, że widzicie to w kamerze, tak samo jak ja tutaj w lustrze. Bardzo mi się to wykończenie tego podkładu podoba. No i teraz jeszcze sobie za chwilę dołożę trochę tego podkładu na nosie. Mój nos jest dość czerwony, więc po prostu muszę się postarać, żeby to krycie było na nim troszeczkę większe. No i spróbuję sobie przykryć też te niedoskonałości pojedyncze, które lekko mi przebijają. Ja dzisiaj nie chcę tutaj nakładać jakiejś drugiej warstwy, bo nie uważam, że jest taka potrzeba. Chcę Wam pokazać właśnie, jak ten podkład wygląda przy nałożeniu jednej warstwy, ewentualnie przy dołożeniu właśnie na te niedoskonałości jakiś tak punktowo. Także co? Przykryję sobie tutaj po prostu to, co uważam, że jeszcze jest potrzeba, żeby była druga warstwa w tych miejscach. I staram się już tak czubkiem gąbeczki punktowo nie rozmazywać zbytnio tego podkładu, tylko faktycznie pracuję z nim punktowo.
Druga warstwa troszeczkę lepiej zakryła mi te niedoskonałości, ale jak możecie zauważyć, nie ma tutaj jakiejś dużej różnicy, szczególnie na takiej zmianie. Druga warstwa nie jest w stanie przykryć właśnie takiej bardziej zaczerwienionej zmiany. Zresztą tutaj też gdzieś w tych okolicach mam taką brązową plamkę, ona też nie jest jakoś specjalnie zakryta, także no, dokładanie tego podkładu, dokładanie warstw nie powoduje jakiegoś specjalnie dużego, większego krycia. Także jestem w stanie ocenić, że ten podkład nadaje się do takich skór naprawdę suchych, wrażliwych, które nie mają żadnych takich większych problemów na co dzień. Oczywiście możemy sobie ten podkład, do tego podkładu miejscowo dołożyć korektor lub po prostu nałożyć ten podkład na korektor, żeby troszeczkę wzmocnić krycie w poszczególnych miejscach. No i teraz, jak widzicie, mam nałożony sam podkład na buźkę, to przejdźmy teraz dalej. Nałożę sobie teraz korektor pod oczy. Dzisiaj to będzie Maybelline Anti-Age korektor. Bardzo go lubię. I jak nałożę korektor, to przejdę sobie do wykończenia buzi już przy użyciu oczywiście pudru, różu i bronzera. Tak, żebyście zobaczyły, jak w całości ten podkład się prezentuje po nałożeniu tych wszystkich kosmetyków. Wyszedł ostatnio korektor właśnie też z Zoevy i mam ochotę go zakupić, tylko właśnie obawiam się znowu robić to w ciemno, bo pierwszy podkład właśnie, który zamówiłam z Zoevy, ten Authentic Skin, który Wam teraz prezentuję, to w ciemno zamówiłam kolorek, no i niestety nie trafiłam, bo był dużo za ciemny. No i boję się, że jak zamówię korektor, to będzie powtórka z rozrywki, a raczej nie chciałabym zamówić jakiegoś super ciemnego odcienia, bo zazwyczaj takich korektorów po prostu się nie używa. Ale myślę, że wkrótce zamówię i spróbuję, także na pewno też nagram Wam tutaj filmik, żebyście zobaczyły sobie, jak wygląda połączenie tego korektora z tym podkładem. Korektor nałożony, to teraz przejdźmy do wykończenia twarzy. I ja na takie pudry lekkie, rozświetlające, na takie podkłady, przepraszam, lekkie, rozświetlające, jakim jest na przykład właśnie ten podkład Zoeva, uwielbiam nakładać pudry rozświetlające. I tutaj dzisiaj mam taki puder z Hourglass, to jest kolorek Euphoric Strobe Light. I ja bardzo lubię właśnie wykańczać sobie buzię w większości takim pudrem rozświetlającym. I użyję do tego pędzelka mojego ulubionego, do takich pudrów, to jest Contigo numer T7 z naturalnego włosia.
I ten puder będę sobie nakładać tutaj na skronie. Troszkę na czoło, ale tylko w zewnętrznych partiach. Chcę, żebyście po prostu zobaczyły naprawdę, jak prezentuje się skóra taka rozświetlona tym podkładem, żeby nie przykrywać jego takiego prawdziwego blasku, no bo po co też nakładać taki podkład o takim wykończeniu rozświetlającym, jeśli później chcemy go zmatowić matowym pudrem w całości, no to uważam, że to się po prostu mija z celem. Teraz przejdę do nałożenia takiego pudru trochę matującego w poszczególne miejsca, szczególnie płatki nosa, tutaj strefa T i miejsce pod kościami policzkowymi. I do tego celu użyję sobie mojego ulubionego niegdyś pudru Almost Powder Makeup z Clinique. Ja mam go w kolorze 03. To jest niby podkład do twarzy, ale ja zawsze używałam go jako taki puder wykończeniowy. On daje takie fajne, matowe, satynowe wykończenie, tak bym to nazwała. Także jeśli jeszcze nie miałyście okazji wytestować tego pudru, to jak najbardziej Wam polecam. Ostatnio udało mi się go właśnie złowić na zniżce w Sephorze. Płatki nosa, broda i odrobinę tutaj. Teraz przejdę do nakładania bronzera i będę sobie używać takiej czwórki z Beki. Pomieszam sobie te dwa róże. Teraz jeszcze szybko wykończę sobie usta i za chwilę wracam do Was z podsumowaniem makijażu podkładem Zoeva. Tak prezentuje się skończony makijaż z użyciem podkładu Zoeva. Mam nadzieję, że tak samo jak ja widzicie ten naprawdę rozświetlony, świeży efekt na skórze. Mam nadzieję, że zachęciłam Was do zakupu tego podkładu. Ja oczywiście te podkłady kupiłam za swoje pieniądze, to absolutnie nie jest film sponsorowany. Jeśli macie ochotę przetestować ten podkład, to oczywiście najpierw polecałabym Wam pójście do perfumerii Sephora, ponieważ większość odcieni jest dostępna w internecie, a na poszczególnych półkach w Sephorze macie tylko i wyłącznie maksymalnie kilkanaście sztuk z tego podkładu. No i ciężko może być trafić w odpowiedni kolor, więc Na pewno trzeba iść do Sephory i sprawdzić sobie na próbce odpowiedni kolor. Możecie oczywiście poprosić Panią, żeby zrobiła Wam taką próbeczkę do słoiczka. Jest to dość higieniczne, jedna chyba z niewielu rzeczy higienicznych w Sephorze to są właśnie podkłady, które Pani może nałożyć Wam pompką oczywiście do tego malutkiego słoiczka. No i mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Na pewno jeszcze zrobię dla Was takie porównanie wszystkich kolorów tego podkładu, które mam, a mam ich kilka. Piszcie koniecznie w komentarzach, dajcie znać, czy może macie ten podkład, czy go używacie, czy lubicie go tak samo jak ja. I oczywiście, jeśli macie jakieś pytania, to zapraszam Was serdecznie na dół, możecie zostawić w komentarzu, postaram się na wszystko odpowiedzieć. I co, jeśli film Wam się podobał, to oczywiście zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Zostawcie po sobie ślad, dajcie kciuka w górę i zapraszam do subskrypcji mojego kanału, żeby być na bieżąco z filmami na moim kanale. No i co, do zobaczenia, pa pa!